Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił, nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie, ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Oto słowo Pańskie. Drodzy w Panu bracia i siostry, tak to jest, że właściwie chrześcijanie od początku tą swoją misję nazywali drogą. Drogą, która prowadzi do Ojca, drogą, która prowadzi do Jezusa, ale uwaga, drogą, na której jest też Jezus. To nie jest tak, że tą drogą się idzie osamotnionym, idzie się wraz z Jezusem. Chcąc być jakoś tak bardziej konkretnym, no to po prostu idzie się z Duchem Świętym, współpracując z Duchem Świętym. No i oczywiście idzie się we wspólnocie Kościoła, czyli we wspólnocie ludzi tak samo wierzących w Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. I nie jest to, moi drodzy, łatwa droga, nie jest to łatwe pielgrzymowanie, bo widzimy nawet w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi o władcy tego świata, który nic nie ma w sobie z Niego, z Jezusa. No właśnie, władcą tego świata, to też jest w Piśmie Świętym pokazane, jest zły duch szatan. Idąc tą drogą jesteśmy zagrożeni właśnie atakami złego ducha, różnymi rodzajami takiego niebezpieczeństwa, które gdzieś tam spotykają nas na drodze. Czasem właśnie cierpimy, czasem upadamy, czasem zły duch nas kusi do grzechu, a może nawet nie, nie czasem, a bardzo, bardzo często. Więc tym bardziej, moi drodzy, na tej drodze kroczącej do, do ostatecznego celu, do, do zbawienia, musimy zaprzyjaźnić się z Jezusem, z Duchem Świętym, z Bogiem Ojcem. Bo inaczej, moi drodzy, się po prostu nie da przejść. Albo jak będziemy szli, to będziemy ciągle po prostu obrywali.
I właśnie ostatecznie uznamy, że ten Kościół, ta droga to jest nie dla nas, bo jest za trudna, za ciężka. No właśnie, nie karmi nas, a, a w jakiś sposób zło nas niszczy. A myślę, że nie trzeba być jakimś wielkim prorokiem i wielkim znawcą teologii, żeby się domyśleć, że nikogo tak bardzo na świecie diabeł nie cierpi jak właśnie chrześcijan, katolików, ludzi, którzy przyjmują ciało Jezusa, którzy idą za Nim tą drogą, którzy są mu wierni. Te ataki są ze wszystkich stron. Jesteśmy bezpieczni, dopóki, dopóty właśnie jednoczymy się z Jezusem. On się boi wtedy nas, a może właśnie konkretnie bardziej się Boga, Boga boi, który jest w nas. Dlatego warto, abyśmy w jakiś sposób jednoczyli się z Bogiem każdego dnia. Diabeł zrobi wszystko, żebyśmy my, chrześcijanie, nie spotykali się z Bogiem we własnym sercu, w naszym duchu. Żeby nasza modlitwa była tylko i wyłącznie powierzchowna. Diabeł zrobi wszystko, żeby tak było. Bo kiedy my zaczynamy się modlić duchem, to tak naprawdę jesteśmy zwycięskimi ludźmi. Po prostu przechodzimy przez ten świat jako zwycięzcy. Dlaczego? Bo Jezus, Bóg zwycięża w nas wszystko. Wszystkie przeciwności, wszystkie trudy. Stąd się, moi drodzy, właśnie biorą uzdrowienia, stąd się biorą jakieś uwolnienia, bo ludzie zaczynają się modlić głęboko w sercu. Właśnie modlitwą jakby głębi. Nie tylko taką modlitwą powierzchowną. I niestety mnóstwo ludzi, mnóstwo chrześcijan przeżywa Eucharystię powierzchownie, przeżywa różaniec powierzchownie, przeżywa adorację powierzchownie. Nie wchodzimy w głąb. Nie wchodzimy w głąb. Wiecie, to jest trud. To jest trud. Ale jeśli podejmiemy ten trud, to zobaczycie niesamowite owoce w swoim życiu. Istnieje w nas taka pokusa, żeby no, korzystać z tego, kto coś ma w sobie wypracowanego, z czyjegoś obdarowania. Jakiś taki właśnie Slavko Barbarić, nie jakiś, a konkretny facet, jakiś egzorcysta, który prowadzi mszę świętą uzdrowienie, John Bashobora przyjedzie do Polski, będzie tłumy gromadził, siostra Bridget McKenna, tłumy, ojciec Enrico i przyjedzie do, we wrześniu bodajże, jak żeby inaczej pojadę, bo chcę, żeby się w końcu do nam pomodlił, poprorokował troszeczkę, ale właśnie, jest w nas taka pokusa, że ktoś jest wybrany i ktoś nam coś da, bo on ma od Boga, a my tego nie mamy. No właśnie. I tak nie jest, moi drodzy. Tak nie jest. My wszyscy chrześcijanie jesteśmy powołani do niesamowitej głębi, do niesamowitej relacji z Panem Bogiem. Czy jest to trudne? Jest to trudne. Dlaczego? Ponieważ e, potrzebujemy przełamać jakieś schematy, które są w naszych głowach, w naszym myśleniu, schematy, które przez wiele, wiele lat się gdzieś tam bardzo mocno w nas po prostu zakorzeniły. Że tak się modlimy, tylko i wyłącznie tak, że to kapłan jest taki wybrany, że siostry są takie wybrane blisko Pana Boga, a my to nie, że Pan Bóg jest tylko w Eucharystii i w Kościele, a w moim sercu to, to, już, to już nie.
To jest błędne myślenie. To znaczy myślenie o tym, że Jezus jest obecny w Kościele, w Eucharystii, to absolutnie to jest prawda i trzeba tego Jezusa Eucharystycznego jak najczęściej adorować. To jest coś, co bardzo lubię i bardzo kocham, tą rzeczywistość, adorację, bycie z Panem Jezusem Eucharystycznym, ale musimy odnaleźć Boga, który jest w nas, Ducha Świętego, który jest w nas. Inaczej, idąc tą drogą, drogą, którą mamy do przejścia wszyscy, no będziemy się nudzili, będziemy się męczyli, będziemy właśnie tacy bez zaangażowania. A kiedy zaczniemy się głęboko modlić, wejdziemy w jakąś taką głęboką modlitwę właśnie głębi czy wewnętrzną, to zobaczycie, że nagle po modlitwie wychodzicie zbudowani. Że nawet różaniec, który jest, przepraszam, że tego użyję słowa, nie odklepany, a przemedytowany, to on jakoś tak zadziałał, że ja jestem napełniony pokojem, napełniony Bogiem. Bo to jest obietnica dzisiaj Jezusa. Pokój mój daję wam, pokój zostawiam wam. No właśnie, to jest Jego obietnica. Więc zobaczcie, jeżeli będziemy się modlić tylko zewnętrznie, to, to nie będzie przynosiło efektów za dużych w naszym życiu. Nie? Będziemy chodzić, skakać od akcji do akcji. Msza święta też jest akcją liturgiczną, ale akcją. Jest to spotkanie rytualne z Bogiem. Ale wiecie, jeśli zabraknie takiego spotkania w domu, codziennego, karmienia się Słowem Bożym, choćby kilka minut, wejścia we serce, no to, to będzie słabo. A człowiek, moi drodzy, który spotyka się z Bogiem na modlitwie, na Eucharystii, na adoracji, na różańcu, to ma w sobie taką pasję, że chce się z tym Bogiem dzielić z innymi. Nie wiem, czy widzicie taką pasję wśród chrześcijan, katolików, że chcą się dzielić Bogiem. Widzicie takie coś obok siebie? Bo ja widzę, ale bardzo często właśnie we wspólnotach charyzmatycznych, we wspólnotach kontemplacyjnych, tam gdzie są jakieś wspólnoty właśnie na podstawie Ignacego Loyoli, tam jest pasja, wiecie? Tam jest niesamowita pasja dzielenia się Bogiem, bo oni tego Boga doświadczają. Ja rozumiem, że wspólnoty, no to jakaś pogłębiona formacja, pogłębione życie duchowe, ale każdy człowiek z nas jest do tego w jakiś sposób powołany. Bo inaczej, moi drodzy, nie będziemy mówić o Panu Bogu zachęcająco. Nawet powiem w ogóle, że nie będziemy mówić o Panu Bogu, bo to nie będzie nas interesowało. Bo co to za Bóg, który właśnie gdzieś tam jest na mszy świętej tylko i wyłącznie i, i nigdzie więcej. Bóg jest w twoim życiu obecny nieustannie, jest obecny w twoim sercu i działa. Również działa na Eucharystii.
Bardzo mocno działa na Eucharystii. Eucharystia jest nazwana, nazywana przez wielu sakramentem uzdrowienia, bo bardzo dużo osób dostaje, zostaje uzdrowionych wewnętrznie i fizycznie właśnie na Eucharystii. Dzisiaj również spacerowałem, a jakże, ciepło się zrobiło i słuchałem sobie jakiegoś podcastu o takim Polaku, który, świadectwo, który właśnie gdzieś tam w Anglii, do Anglii wywędrował i nagle gdzieś tam się okazało, że jest chory. Lekarze kazali mu się żegnać z żoną, z rocznym dzieckiem, niecało, chyba nawet rok nie miał, no bo pan ma chorobę, która jest nieuleczalna. No ale miał jakichś zaprzyjaźnionych ludzi, przynieśli mu komunię świętą, no i jakiś tam lekarz powiedział, to jest najlepsze lekarstwo. To i ta kroplówka, którą pan dostał, to są najlepsze dwa lekarstwa, nie? Został uzdrowiony. Żyje, ewangelizuje, został szafarzem Komunii Świętej, tam w Anglii, w jakiejś parafii. Eucharystia. Tu się dzieją naprawdę cuda na Eucharystii, tylko no właśnie, proszę księdza, dlaczego nie w naszej parafii? Dlaczego my tego nie widzimy? Powiem wam, że jak zacząłem odprawiać mszę święte z uwielbieniem, to coś się w ludziach w ogóle zaczęło zmieniać. Nie wiem, czy wy też takie macie przeczucie i tego doświadczacie, ale jakoś jest tak, że taka msza święta, jak się jeszcze zostanie chwilkę i powielbia Pana Jezusa, którego się przyjęło do swojego serca, to zaczyna człowiek jakoś bardziej doświadczać tego Pana Boga. Niekoniecznie fizycznie, emocjonalnie, ale w duchu. Coś zaczyna się zmieniać. Tak są uzdrowienia. Pamiętam moją pierwszą mszę świętą z uwielbieniem. Uwielbienie, które było po Komunii Świętej. Prowadziłem z kartki, napisałem sobie na kartce. W ogóle nie było serca prowadzone, teraz już jakoś tak serce prowadzę. I to, co tam się zadziało na tej mszy świętej, to było niesamowite. Jak Pan Bóg zaczął działać, jak na ogół było tak, że kiedy się kończy msza święta, po prostu kościół jest pusty, jak ksiądz wychodzi z zakrystii. Wyszedłem z zakrystii, ludzi było, ludzie wszyscy na, klę, na klęczkach. Tak bardzo doświadczyli Pana Boga. Wszyscy ludzie na klęczkach. Nikt nie wyszedł. Aż krzyczałem do nich. Idźcie do domu, bo ja idę spać. Nie? No i poszli. <laughs> No to mój grzeszek jakiś tam, nie? Ale rzeczywiście y, doświadczenie Boga, ono niesamowicie przemienia. Pomijam, że tam niesamowity cud w ogóle był. Dziewczyna, która miała stwardnienie rozsiane, została zupełnie uzdrowiona. I takie świadectwo też spłynęło po pierwszej mszy świętej z uwielbieniem. Więc zobaczcie, kiedy zamiast może ogłoszeń księża by robili uwielbienia właśnie, kontynuowali tę modlitwę, no to może, może ten Kościół by ożył bardziej, może by Kościół bardziej ożył. Wcale nie sugeruję, że jest, że, że jest jakoś martwy. Moi drodzy, w Bogu, w Bogu zawsze jest więcej. W Bogu historia, przygoda, ona się nigdy nie kończy. To nie jest tak, że to bardzo często charyzmatycy mówią, nie? Że, że jak spotka, doświadczyli jednego uzdrowienia, to wiedzą, że jest więcej. I jest, jest więcej. Kogoś przez to kręgosłup boleć, to wiedzą, że Pan Bóg czyni więcej. I Pan Bóg się da im poznawać bardziej, więcej.
I to jest wielka przygoda, niesamowita przygoda. I czasami nam ludzie właśnie wtłaczają, że to jest trud, że, że duch nas zły będzie męczył, że będzie zastraszał. Tak będzie zastraszał. No zobaczcie na świętego Pawła. Dzisiejsze pierwsze czytanie. Święty Paweł dzisiaj został ukamienowany. Tak? No właśnie. Zobaczcie, że to jest historia wielkiego ewangelizatora, który miał tę możliwość doświadczenia Pana Boga Jezusa w sposób niesamowity, ale jestem przekonany, że on nieustannie doświadczał Go na modlitwie, że on naprawdę nieustannie doświadczał Go na modlitwie. On w ogóle takie fajne świadectwo sobie dał. Trzy razy byłem sieczony rózgami, raz kamienowany, trzykrotnie byłem rozbitkiem na morzu, przez dzień i noc przebywałem na głębinie morskiej. No właśnie, ile on wycierpiał e, dla Jezusa, to nie tylko to, tam wtedy były inne troszeczkę czasy. My tyle nie wycierpimy. Nie bójcie się o to, nie? Na pewno jakieś przeciwności będą, ale kiedy pójdziemy za Jezusem, kiedy będziemy napełniani nieustannie Duchem Świętym, to Duch Święty będzie stwarzał nas nieustannie na nowo, będzie nieustannie przemieniał nasze serca, bo moi drodzy, to jest Jego obietnica uzdrowień fizycznych, to jest Jego obietnica pokoju, który będzie w naszym sercu, już powiedziałem o tym przed chwileczką. To jest, moi drodzy, obietnica, że no właśnie, żeby nie, że ten lęk, który przychodzi do naszego serca, on nie ma prawa tam być. Niech się nie tworzy serce wasze, ani się nie lęka. Jakikolwiek, jakakolwiek nie byłaby przyczyna tego lęku w twoim życiu, bo to może być naprawdę różna przyczyna. Może być tak, że boisz się o pracę, o zdrowie, o dzieci, o, o męża, o żonę, no, o Polskę, o ojczyznę, tak, o Europę, o świat. No, diabeł atakuje nas lękiem w ogóle. Niestety bardzo często przez różne fałszywe objawienia. Lękiem nas atakuje, żeby nas zastraszyć, żebyśmy się bali wszystkiego. No nie. Chrześcijanin idzie odważnie, odwagą, która nie pochodzi od Niego, tylko odwagą, która pochodzi od Ducha Świętego, który jest obietnicą Jezusa. Więc, moi drodzy, dlatego apeluję, proszę i siebie samego, do siebie też to mówię, żebyśmy no właśnie wszyscy zaczęli głębiej się modlić, spotykać się z Bogiem, doświadczać Go, rozważać Słowo Boże, spędzać czas z Nim, po prostu spędzać z Nim czas każdego dnia. Bo inaczej chrześcijaństwo utraci smak, a traci smak. Ludzie naprawdę, młodzi ludzie już nie widzą nic w Kościele, w ludziach Kościoła, może tak. Pewno, że nie doświadczyli Pana Boga, który tutaj przychodzi. Pewno, że niewiara zaczyna się od, od, od braku modlitwy. Wtedy zaczyna się człowiek niewierzący, kiedy przestaje się modlić. Ale gdybyś zobaczył zapalonego chrześcijanina, który wychodzi radosny ze mszy świętej niedzielnej, przepełniony radością, pokojem, nie? Inny taki, wiecie, Wszedł zmartwiony, wychodzi, wychodzi właśnie niezmartwiony, bo wie, że Jezus się zaopiekuje nim, to by inaczej patrzyli też na nas. Ja już pomijam grzechy Kościoła, nasze grzechy księży, czy też wasze grzechy, bo młodzież też na te grzechy patrzy jakoś. To też pewnie, też pewnie ma znaczenie. I myślę, moi drodzy, że myślę, moi drodzy, że to nie jest tak, że kapłani są do tej ewangelizacji przeznaczeni. Ja się bardzo cieszę z Soboru Watykańskiego drugiego. Bardzo często jest tak, że ludzie zrzucają kryzys wiary nie na to, że się nie modlą, tylko na Sobór Watykański drugi, że on takie zamieszanie wprowadził. To jest bzdura, moi drodzy. Nie słuchajcie takich ludzi, którzy takie, takie rzeczy wam gadają. Kryzys w Kościele już był dawno. Jak posłuchacie mądrych profesorów, to kryzys się już dawno zaczął w Kościele. Sobór Watykański przywrócił w miarę normalność jakąś. Pokazał świeckim, że wy też jesteście zjednoczeni z Bogiem. Że w waszych sercach też mieszka Bóg. Nie tylko kapłan, wiecie, wybrany przez Pana Boga do ewangelizacji i do wielkich rzeczy, jaką niewątpliwie jest Eucharystia i sakramentalizowanie innych ludzi, ale wy też jesteście do wielkich rzeczy przeznaczeni. Naprawdę to uwierzcie. Ten Sobór Watykański, wiecie, jeszcze się nie ziścił. Ciągle jesteśmy w przededniu, ale już się zaczęło. Już coraz więcej osób, ja bardzo dużo słucham na YouTubie podcastów chrześcijańskich, katolickich przede wszystkim oczywiście, no to widzę, ludzie doświadczają Pana Boga, modlą się, w imię Boga nawracają innych. Właśnie ten Pan, o którym, o którym dzisiaj słyszałem w Anglii, mówi, że opowiada w swojej pracy o Jezusie. No fajne świadectwa ludzi, którzy po prostu się modlą, którzy Go doświadczają. Oczywiście to doświadczenie to jest, to jest trudny temat, to jest bardzo trudny temat. Inaczej e, będzie doświadczał Pana Boga człowiek, który e, ma, nie wiem, emocjonalność taką bardziej rozbudzoną, inaczej będzie człowiek e, taki wrażliwy doświadczał Pana Boga, inaczej jakiś intelektualista, każdy w jakiś sposób inaczej. Ale jeśli będziemy spędzać z nim czas na Słowie Bożym, na adoracji, na uwielbieniu, na Eucharystii, jeśli to wszystko będzie przeżywane głęboko wewnętrznie, to zobaczycie, że no, zacznie się przemiana od nas, zacznie się przemiana od nas. Ale pamiętajcie i jakoś tak przyjmijcie sobie to do serca, że droga, którą kroczymy jako chrześcijanie, z jednej strony łatwa nie jest, bo dużo pułapek diabelskich gdzieś tam jest, dużo trudności. Jeśli będziemy zjednoczeni z Bogiem, będziemy się naprawdę głęboko modlili, porządnie modlili, to będziemy mieć pomoc na każdym miejscu i w każdej materii, czy to zdrowie, czy to finanse, czy to coś innego, i będziemy szli do celu, pociągając innych za sobą, pociągając innych za sobą.
No i tak prowadzimy te wszystkie refleksje Soboru Watykańskiego w swoje życie. No bo o to by chodziło właśnie, że, że ten czas, który teraz jest, nastaje, bardzo mocno, będzie należał do świeckich. Czy sobie tego życzycie, czy sobie tego nie życzycie. Każda msza święta jest niesamowitym spotkaniem z Bogiem. Tylko to, co trzeba uwierzyć w to. Przyjąć do wiadomości, że tutaj Bóg chce się z tobą spotkać. Takie jeszcze jedno świadectwo na koniec mi się przypomniało. Kiedyś spowiadałem dziewczynę, bardzo pogmatwane życie, bardzo, bardzo, bardzo. Była do mnie na plebanii, moja uczennica, wyspowiadałem, kazałem iść do kościoła i powiedziałem jej, że Pan Jezus tam czeka na ciebie. Tak sobie chlapnąłem po prostu. Wiecie, ona poszła, za chwileczkę domofon. Proszę księdza, niech ksiądz otworzy. Otworzyłem, przyszła do mnie do pokoju. Proszę księdza, ksiądz miał rację, on tam jest. No i zacząłem mi opowiadać, że jak doświadczyła Pana Boga. Bo co? Bo uwierzyła w to, że ksiądz powiedział, że Bóg jest w kościele. Ona w to uwierzyła. I ona po prostu otworzyła swoje serce. I mi się wydaje, że my często po prostu mamy te serce zamknięte na mszy świętej. I dlatego tak mało przyjmujemy. Otwórzmy serca na tej Eucharystii i na każdej innej, i na każdym innym spotkaniu z Bogiem. Amen.